Okej. Trzeci raz nagrywam adepta. Raz sobie nie wyszło. Znaczy wyszedł mi adept. Joj. Raz mi wyszedł adept, ale coś mi się zepsuło. Drugi raz zagrałem to Groaning Storehouse. Trzeci raz gram Groaning Storehouse, ty masz balansa. Przecież twojego balansa. Ej, ja się nie tepnę. Fuck. Joj. Okej. Pierwszy. Szkoda, że te haki skoruptowane są tak daleko. Nie? Steve, nie?
Nope.
No cóż, próbowałem. Tamten gen, tak. Nic nie ma. Tam nic nie ma. Progres był od początku. Dobra. Okej. Steve na, z hitem.
No, don't do it!
A, dobry dodge. Zepnąłeś gena. Bo się możesz czepnąć. O, Lament Configuration. Idę po tą kostkę.
Ooh, a piece of candy.
Okej. Co skoruptowany hak? O, jest. Drugi hex. Mieć tu free gena. Do obrony.
You what?
Wiesz co? Ją tu powieszę. Ja tak trochę przesrane bym powiedział.
Nie wiem, czy Pinhead nie może być nawet tak dobry jak ten. Jak Nemesis. Jeśli chodzi o prędkość.
Run.
No nie, no bez kitu. Może być tak dobry w niszczeniu palet. Nemesis. O. Ładne. Skoruptowane haki mogą być dobrym perkiem. Czy będzie grał pod jakieś agitation? Mogą robić robotę niezłą. No i jarają te skillchecki. Czy nawet jak mam ten Oblivious, to może zaskakiwać. I dwa balanse. Eee, dobra. Se tam zniszczył Hexa. A tu nie ma tego. Dead Hard i też nic nie pomoże. A to był Dead Hard. To se kopniemy.
Okay.
Nice.
You opened the box. I came.
Oczywiście behavior jak zwykle coś ma pobugowane. Musiał włączyć Pinheadowi jego tekst. Nie wiem, czemu paleta w małym leży. Tam na balansie. Okej, ja zrobię tak. Ty nawet jak skoczysz na balansie, to tak nie będziesz... O, nieważne. Palet.
I am going to commit suicide.
Nice. O, jeszcze dostanę achievementa. Jest jakaś banda dzbanów. Jeszcze nie wiem, kto ile ma haków. Żebym sobie te haki, na których które są skoruptowane, oszczędzał. Bo kogoś przez przypadek nie powiesił na taki. O właśnie.
I nie wiem też, czy jesteś już na dętkę, ale... Albo nie, na tego haka. Ty masz dętkę. Steve ma też dętkę. Czyli jedynie Zerina jeszcze nie. A wiesz co? Teleportuję się.
You opened the box. I came.
Steve? Czemu? Czemu żeś tak zrobił? Dobra, powieszę go tam. Hop. Jeszcze hacza muszę znaleźć. Bram pilnować. To tak łatwe nie będzie. Tak. Powiem szczerze, że dam im wykręcić tego gena. Dobra, zamknę sobie. Portal.
<laughs> Yeah, boy.
No trzyma W. No dobra. Robimy Moonwalka.
I'm gonna do what's called a pro gamer move.
Dobra, ciebie tu powiesimy. Bramy są takie średnie. Tu jest ta jedna. Tam jest druga. Ona wzięła tego. Kostkę. Okej.
Stop! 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 The brake! Stop! Stop! Stop!
O, teraz za nią zabrałem kostkę. O, tu mam nawet dwa haki. Mam nadzieję, że teraz jak nagrałem i zrobię to, że zaraz nie wywali. Dobra, nie wywaliło. Hmm. Okej. Brąz i goldy. Była jedna, nie, były dwie górki na mapie i dostałem trzy razy balans. Kto by się tego mógł spodziewać? Jeszcze trzydzieści siedem ka punktów w ogóle. Będzie PogChamp killer do zdobywania punktów. Także mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku.
I came.
We gon' be okay. We gon' be alright. We gon' be okay. We gon' be alright. We gon' be okay. We gon' be alright. We gon' be okay.